Hej, cześć, witajcie. Z tej strony l3ikmer, witam was w takim innym materiale niż wszystkie na moim kanale. Chciałbym wam w tym filmie pokazać, jak w łatwy sposób wbić sobie retorykę na dość wysoki poziom, bez zbędnych jakichś tam czarów. Tak więc pierwsze, co musimy zrobić, to musimy się udać do Pękniny. Pęknina jest tutaj, oczywiście tu mamy Gildię Złodziei. Tak więc każdy, kto chociaż raz był w Gildii Złodziei, to wie, gdzie jest Pęknina. Dokładnie pokazując tutaj. No i dobra, co musimy zrobić? Musimy udać się do sklepu, który jest tutaj, Miodostynia Czarnych Róż.
Jeśli szukasz jałmużny, rozmawiaj z moim mężem.
Jest on obok rynku, tak więc nie ma z tym żadnych problemów.
Jeśli chcesz towarzystwa, to chyba mogłam trafić
Wchodzimy do środka. I co musimy zrobić? Musimy porozmawiać z jedną osobą, tylko z jedną. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Sam przypadkiem na to trafiłem, chociaż jeszcze z tego nie korzystałem. Podchodzimy do Ungriena i rozmawiamy.
Golik gdzieś tu jest. Planuje nakarmić biedotę tymi bzdurami o Marze.
Witam.
No i rozmawiamy z nim o opowiedz mi o Maven Czarnej Róży.
Pozwól, że zaproponuję miód czarnych róż. Najczystszy napitek w całym Skyrim. Wspaniale jest dla niej pracować, aż czasem głupio brać za to pieniądze.
No i tam, jeśli będziecie chcieli posłuchać, no to słuchacie.
A właśnie w zeszłym tygodniu mówiłem innym pracownikom miodosytni, jak dobrze jest pracować dla tak szacownej rodziny.
Jeśli nie, to przyspieszacie i wybieracie opcję, no dalej, zrzuć z siebie ten ciężar. I klikamy perswazję oczywiście.
Dobra, słuchaj. Jeśli ktoś Jestem już...
No i ja akurat przyspieszę to, żeby was tam nie ten, jakoś tam nie zanudzać.
Weź sobie moją radę do serca i zmywaj się z pękniny przy pierwszej lepszej okazji.
I robimy tak kilka razy, 3-4 razy w zależności,
Wspaniale! A właśnie w zeszłym tygodniu mówiłem innym... Dobra, słuchaj. Jestem już Weź sobie moją radę do serca i zmywaj się z pękniny.
który mamy tam poziom aktualnie.
Wspaniale! A właśnie w zeszłym tygodniu mówiłem...
Rozmawiamy, rozmawiamy i po którymś tam razie zaczyna nam wzrastać perswazja.
Dobra, słuchaj. Jestem już Weź sobie moją radę do serca i zmywaj się z pękniny przy Wspaniale!
To jest dość łatwy pomysł
A właśnie w zeszłym tygodniu mówiłem...
na zrobienie tego.
Dobra, słuchaj. Jestem już czwartą osobą w przeciągu roku, która pracuje na tym stanowisku.
O, dokładnie, retoryka wzrosła.
Poprzednie trzy spoczywają na dnie jeziora Honrik.
Akurat mi się zbugował postęp, bo level wbiłem i jeszcze nie dodałem punktów żadnych.
Weź sobie moją radę do serca i zmywaj się z pękniny przy pierwszej lepszej okazji.
No i tak właśnie wygląda wbijanie retoryki. Jeśli ktoś ma problemy z wbiciem retoryki, a chciałby dodać jakieś punkty, to pamiętajcie, wybieramy się do sklepu Miodostynia Czarnych Róż i jedziemy.
Odwiedź nas jeszcze.
Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że poradnik jako tako się przydał. A w tym odcinku to było na tyle. Dzięki, trzymajcie się, pa pa.